Film opowiada o mężczyźnie o imieniu Lance, który mieszka w prostym wynajętym domu. Lance był kiedyś gangsterem, który dorabiał jako płatny zabójca. Po pomyślnym zabiciu celu partner Lance'a go zdradził, przez co został aresztowany przez policję i spędził piętnaście lat w więzieniu. Po wyjściu z więzienia Lance odizolował się od życia publicznego i aby utrzymać się na co dzień, Lance wykonywał dorywcze prace, między innymi jako spawacz. Pomimo zwolnienia z więzienia, Lance najwyraźniej przez resztę życia czuł się niekomfortowo, dlatego zawsze miał się na baczności i wszędzie nosił ze sobą broń. Aby się zabawić i pozbyć się samotności, Lance często gra bluesa w swoim pokoju. Pewnego dnia Lance poznał swoją sąsiadkę, nastolatkę o imieniu Anna. Anna pracuje jako piosenkarka w jednym z miejskich barów. Widząc, że zbliża się do nich nowy sąsiad, Anna zachowała się bardzo swojsko i przywitała się z Lance'em, który zachował się bardzo chłodno. Tymczasem w innym miejscu przedstawił przywódcę gangstera i handlarza narkotyków o imieniu Gregor. Aby zatuszować swój nielegalny biznes, Gregor poślubił młodą dziewczynę o imieniu Adeline i wraz z żoną otworzył piekarnię. Po obsłużeniu klientów Gregor poprosił żonę o pozwolenie na chwilowy wyjazd. Przez cały ten czas Adeline była zupełnie nieświadoma tego, co robi jej mąż. Pomimo różnicy wieku Adeline bardzo kochała męża. Wszystko wskazuje na to, że Gregor handlował wówczas narkotykami ze starszym mężczyzną. Starzec natychmiast dał Gregorowi lekarstwo. Aby uniknąć podejrzeń, Gregor i jego ludzie ukryli narkotyki pod samochodem. Wkrótce potem Gregor i pozostali opuścili ten obszar. Następnego dnia Gregor i pozostali otrzymali telefon od jednego ze swoich przyjaciół gangsterów z prośbą o natychmiastowe spotkanie. Sądząc po wyrazie twarzy Gregora, bardzo bał się tego człowieka i nie mógł odmówić jego prośbie. Najwyraźniej w tym czasie Gregor spotykał się z mężczyzną o imieniu Władimir. Na pierwszej lekcji Władimir wdał się w pogawędkę, pytając, jak radzi sobie Adeline, i powiedział Gregorowi, żeby nie rodził kolejnego dziecka, kiedy skończy pięćdziesiąt lat. Niedługo potem Władimir wspomniał o bractwie Oria, które zdradziło swoje interesy. Prosi Gregora o rozwiązanie tej kwestii poprzez zabicie wszystkich członków grupy. Gregor początkowo odmawia, ponieważ nie ma problemów z tymi ludźmi. Władimir mówi jednak, że jeśli Bractwo Aryjskie go złapie, to złapią i Gregora. Władimir przyniósł także brązową kopertę ze zdjęciami Lance'a, który wyszedł z więzienia. Pewnego dnia Lance miał konfrontację z Władimirem, w wyniku której został uwięziony i jeśli Lance był skłonny wykonać ich rozkazy. Władimir gwarantuje, że nie będzie już więcej niepokoju Lance'a. Gdzie indziej Lance nadal ma wrażenie, że nie może żyć w spokoju z powodu zbrodni, które popełnił w przeszłości. Aby pozbyć się śladów swojej przeszłości, Lance udał się do tatuatora i poprosił go o usunięcie tatuażu. Kiedy jednak zobaczyła symbol swastyki na piersi mężczyzny, tatuatorka natychmiast się poddała.
Lance, którego dręczyła ta klątwa, od razu udał się do pobliskiego baru, żeby się uspokoić. Po zamówieniu drinka Lance najwyraźniej ponownie spotkał Annę, która występowała na planie. Widząc tam Lance'a, Anna natychmiast zeszła na dół, aby się z nim spotkać, ale Lance chciał po prostu wyjść, co bardzo zdenerwowało Annę. Zapytała, czy Lance zawsze był taki irytujący, czy po prostu tak się zachowywał przy niej. Niedługo potem Lance wrócił do swojej rezydencji, gdzie Gregor i jego ludzie już na niego czekali. Bez mądrości i przebiegłości Gregor natychmiast wypowiedział się na temat celu swojego przybycia. Chciał, aby Lance rozłożył bractwo aryjskie i obiecał mu przyzwoitą nagrodę, gdy wykończy tych ludzi. Gregor dał Lance'owi paszport i pieniądze, aby mógł rozpocząć nowe życie, a Lance mógł wieść spokojniejsze życie. W pierwszej klasie Lance odrzucił tę prośbę, ponieważ miał wyrzuty sumienia i nie chciał ponownie wpaść w tę samą dziurę. Gregor dał jednak Lance'owi szansę na przemyślenie tej kwestii. Kiedy Gregor i pozostali chcieli opuścić to miejsce, nagle Anna wróciła z koncertu i skrzyżowała się z nimi drogami. To wzbudziło w nich ciekawość, jaki rodzaj relacji łączyło obie osoby. Po ich wyjściu Lance w końcu chciał porozmawiać przez chwilę ze swoim sąsiadem. Lance zapytał, jak poszła reszta programu, a Anna odpowiedziała, że Lance powinien zostać tam do końca programu. Lance, który wydawał się zainteresowany głosem Anny, stwierdził, że Anna powinna znaleźć lepsze miejsce i docenić jej talent. Anna odpowiedziała, że nie ma żadnych oczekiwań poza pracą w barze. Następnie oboje wrócili do swoich pokojów. Najwyraźniej wcześniejsza propozycja Gregora wytrąciła Lance'a z równowagi i nie mógł jasno myśleć. Niedługo potem Lance zadzwonił do Gregora i zdecydował się odrzucić ofertę. Dzieje się tak dlatego, że nie chce już zajmować się sprawami morderstw. Gregor jednak odrzucił prośbę Lindsay i podkreślił, że zabójca nadal pozostanie zabójcą. Gregor powiedział, że Lance nie może pozbyć się swojej przeszłej osobowości. W tym samym czasie Gregor nalegał, aby Lance położył kres bractwu aryjskiemu. Gregor nie spodziewał się, że jego żona usłyszy tę rozmowę. Następnego dnia Lance udał się prosto do Bractwa Aryjskiego. Aby nie nabrali podejrzeń co do jego obecności, Lance pokazał także swój tatuaż bractwa, Simple. Po pewnym czasie Lance został przyprowadzony do swojego szefa, którego nazwiemy Dax. Dax natychmiast przesłuchał Lance'a, zadając mu kilka pytań. Zanim jednak Lance zdążył odpowiedzieć na pytanie, Dax go zatrzymał, jakby obecność łysego mężczyzny wydała mu się podejrzana. I nagle Lance stał się agresywny, aż w końcu spowodował upadek Daxa. Po pomyślnym wyeliminowaniu Daxa, Lance natychmiast wrócił do samochodu i zadzwonił do Gregora. Zapytał, gdzie Gregor trzymał paszport i pieniądze, które przez cały ten czas obiecał. Podobno Gregor ukrył je w otworach wentylacyjnych domów mieszkańców Lens. Lance natychmiast wrócił i sprawdził otwory wentylacyjne. Oczywiście Gregor trzymał tam swój paszport.
Korzystając z tego paszportu, Lance zamierzał zmienić kraj i rozpocząć nowe życie. Najwyraźniej to, co właśnie zrobił, wprawiło go w depresję i niezdolność do jasnego myślenia. Tej nocy Lance wypił dużo alkoholu, a następnie podgrzał żelazko. Użył tego żelazka do usunięcia tatuaży na ciele, a wkrótce potem przycisnął gorące żelazko do tatuażu, aż krzyknął z bólu. Kilka chwil później Lance obudził się i zabrał wszystkie swoje rzeczy. Lance był wcześniej nieprzytomny przez dwanaście godzin z powodu bólu, jakiego doświadczał podczas usuwania tatuażu. I właśnie w chwili, gdy chciał wyjść, Lance zobaczył, jak Anna upadła na schodach. Lance zrobiło się szkoda młodej dziewczyny, więc natychmiast zabrał ją do jej pokoju. Widząc młodą dziewczynę zmagającą się samotnie w mieście, Lance współczuł jej i myślał o Annie jak o swojej córce. Zapytał Annę, co robi w mieście. Anna powinna mieć tam więcej możliwości. Ale Anna poprosiła Lance'a, aby nie był wobec niej ojcowski, ponieważ jej własny ojciec sprowadził koszmary na życie Anny. Przed opuszczeniem lokalu Lance zostawił pudełko płyt winylowych przed drzwiami Anny. Niedługo potem Anna obudziła się i znalazła pudełko. Od razu włączyła muzykę w swoim pokoju. Annie najwyraźniej spodobała się pozytywka, gdy Anna próbowała ci podziękować i poznać Lance'a, ale niestety już go tam nie było. Anna w końcu umieściła na ścianie wiadomość, że Lance ma się z nią spotkać tego wieczoru w barze. W innym miejscu można zobaczyć Gregora i jego ludzi omawiających swoje nielegalne interesy. Nie trwało długo, zanim Władimir przybył na miejsce. Widząc sytuację awaryjną, ludzie Gregora natychmiast wyszli. Najwyraźniej Władimir był tam, aby powiedzieć Gregorowi, że świadkami tego, co zrobił Lance, byli dziesięcioletni chłopcy. Chłopiec znajduje się obecnie pod obserwacją policji i istnieje ryzyko, że Lance zostanie ponownie aresztowany. Aby zatrzeć ślady i ich związek z morderstwem, Władimir poprosił Gregora, aby za wszelką cenę wykończył Lance'a bez pozostawiania śladów. W tej sytuacji Gregor stanął przed dylematem. Ponieważ jednak nie miał innego wyboru, Gregor w końcu nakazał swoim ludziom natychmiastowe zakończenie Lance'a. Poprosił także, aby nie zostawiali żadnych dowodów, które mogłyby wzbudzić podejrzenia. Niedługo potem ludzie Gregora natychmiast wyruszyli, by wykończyć Lance'a. Po drodze wyglądali na zdenerwowanych, ponieważ to zadanie było dość trudne. Stało się tak, ponieważ musieli zdradzić Lance'a, który pracował dla ich własnego szefa. Po przybyciu do rezydencji Lance'a znaleźli list przypięty do ściany. Włamali się też i nie znaleźli tam Lance'a. Ostatecznie podzielili drużynę na dwie grupy. Pierwsza grupa będzie nadal czekać tutaj na Lance'a, podczas gdy druga grupa pójdzie do baru, aby spotkać się z Lance'em i dziewczyną. Niedługo potem Lance wrócił do swojej rezydencji i nagle został zaatakowany przez tych ludzi. W tym czasie Lance został prawie pobity i nie mógł walczyć z dwoma mężczyznami. Jednak po zobaczeniu listu pozostawionego przez Annę Lance zdał sobie sprawę, że Anna była w niebezpieczeństwie. W końcu próbował walczyć, udało mu się odwrócić losy meczu i wykończyć dwóch ludzi Gregora.
Tymczasem w innym miejscu inni ludzie Gregora zaczęli coś podejrzewać, ponieważ ich partner nigdy nie przekazał tej wiadomości. W końcu się rozdzielili, jeden poszedł do baru, aby mieć oko na Annę, a drugi wrócił do rezydencji Lance'a, aby przyjrzeć się sytuacji. Tam zobaczył, że dwóch jego kolegów nie żyje i natychmiast powiadomił o tym Gregora. Nagle Gregor wpadł w panikę i postanowił ich dogonić. Przed wyjazdem Gregor poprosił żonę o pozwolenie i zapewnił, że wkrótce wróci. Jednak z ich rozmowy jasno wynikało, że Gregor nie ma nadziei na powrót. Jego żona również zaczęła podejrzewać, co robi tam jej mąż. Niedługo potem Lance w końcu pojawił się w barze. Widząc zbliżającego się Lance'a, Anna natychmiast zaczęła śpiewać swój ulubiony psalm. W tym samym miejscu Lance również od razu rozpoznał Wanię jako lud Gregora, dlatego nazywamy go po prostu Piotrem. Zdając sobie sprawę, że Peter nie odrywa od niego wzroku, Lance dał Peterowi możliwość natychmiastowego opuszczenia tego obszaru. Ponieważ jednak Piotr był trochę uparty, zdecydował się tam zostać. Chwilę później Lance również sprowokował Petera do odsunięcia się od tego obszaru, aż nagle, będąc w toalecie, Lance powalił Petera na ziemię. Tymczasem Anna również zaczęła podejrzewać tę dwójkę osób i natychmiast przerwała swój występ. Postanowiła sprawdzić, co się z nimi stało. Widząc, jak Lance brutalnie zabija Petera, Anna była zszokowana i poprosiła Lance'a, aby się do niej nie zbliżał. Lance próbował wyjaśnić, że ten mężczyzna próbował skrzywdzić Annę. Lance poprosił Annę, aby natychmiast szukała ochrony i wezwała policję. Kiedy Anna próbowała wezwać policję, została nagle pobita od tyłu. Po schwytaniu Anny mężczyzna natychmiast zadzwonił do Wen i zadzwonił do Gregora. Powiedział Gregorowi, że kobieta wiedziała już o nich wszystko. Czując, że sytuacja staje się chaotyczna i obawiając się, że Anna może im zaszkodzić, Gregor poprosił Wen, aby zabił kobietę. Nie chodzi tylko o zatarcie śladów. Gdyby jednak Lance dowiedział się, że Anna wciąż żyje i jest w ich rękach, nie zawahałby się ich zaatakować, aby ją chronić. Wen, który był wówczas w trudnej sytuacji, również nie miał innego wyjścia, więc ostatecznie wykonał polecenie swojego szefa. Przed egzekucją Anny Wen najpierw zadzwonił do Lance'a, aby powiedzieć mu, co zamierza zrobić. I nagle Lance wyglądał na zdruzgotanego dźwiękiem wystrzału. Stracił rozum i nie wiedział, co robić. W międzyczasie Gregor przyszedł odebrać Fenę i uspokoić go po incydencie. Niedługo potem Lance zadzwonił także do Gregora i poprosił ich o spotkanie w zakładzie przetwórstwa drzew. Niedługo potem Gregor i pozostali przybyli do tartaku. Widząc, że ludzie Gregora wysiadają z samochodu, Lance natychmiast podjął działania. Gregor myślał, że jego ludziom udało się zabić Lance'a. Natychmiast wyszedł z ukrycia, aby zbadać zwłoki Lance'a. Ale kiedy tam dotarł, był zszokowany faktem, że zwłoki okazały się trupami jego własnych ludzi. I nagle pojawia się Lance i wykańcza Gregora i pozostałych ludzi.
Gdzie indziej Władimir zaczął się martwić, ponieważ Gregor nie przekazał żadnych wieści. Aby zatrzeć wszelkie ślady zniknięcia Gregora, w końcu spotkał Adeline i ją zabił. Choć gdzie indziej Anna, o której myśleliśmy, że nie żyje, okazuje się żywa, ona wciąż żyje. Potem natychmiast się rozwiązała i wróciła do swego mieszkania. Widząc w tym miejscu pozytywkę Lance'a, Anna, która była już zirytowana na Lance'a, zatrzasnęła pozytywkę. Ale kto by pomyślał, że w pudełku znajdują się nie tylko oldschoolowe taśmy, ale także dziesiątki tysięcy dolarów. Oprócz pieniędzy był też list Lance'a do Anny. Wydaje się, że w swoim liście Lance daje Annie szansę na lepsze życie niż obecnie. Pod koniec filmu Gregor i Lance prawie zginęli w bójce. W takiej sytuacji Gregor miał jeszcze czas na krzyk, co jeszcze bardziej zniesmaczyło Lance'a. Aż w końcu Lance uciszył mężczyznę. Po tym incydencie nie jest jasne, czy Lance przeżył i znalazł spokojne życie, o jakim marzył, czy też zakończył swoje życie tragicznie, podobnie jak Gregor, przed zakończeniem filmu. Oto fabuła filmu Zepsute dwa tysiące dwudziestego roku. Dziękujemy za obejrzenie filmu do końca.